Eska Info.
Ja myślę, że mecz dwóch bardzo dobrych drużyn ligowych, które nie pierwszy raz grają taki mecz o, o, o stawkę. Zawsze tutaj e, trudno nam się grało. Wydaje mi się, że nawet dzisiaj zrobiliśmy więcej niż wiele razy wcześniej, kiedy może wyburzyliśmy stąd lepszy wynik. Aczkolwiek e, można pogratulować gospodarzom za e, zwycięstwo. Mieliśmy swoje sytuacje, bramkę straciliśmy tak jak straciliśmy. Wydaje mi się, że nie można bardziej pechowo, natomiast gdzieś tam na gorąco wydaje mi się, że ta sytuacja z początku drugiej połowy, kiedy widać było, że znów nabieramy, nabieramy tempa i dążymy, dążymy ku wyrównaniu. Mieliśmy bardzo dobrą sytuację Dominika, Dominika Nadzia i to był może i kluczowy moment, jeżeli chodzi o nasze szanse w tym meczu, żeby odwrócić losy tego spotkania. Także tak w skrócie.
Na pewno jestem bardzo zadowolony z pierwszej połowy spotkania. Uważam, że w tym sezonie to na pewno myślę, że najlepsze było nasze czterdzieści pięć minut, bo, bo, bo graliśmy i szybko, i dobrze w defensywie. Legia praktycznie nie, nie miała sytuacji. Natomiast yy, w drugiej połowie yy, widać było, że, że, że z każdą minutą Legia ma coraz większą przewagę. Ważnym momentem spotkania była interwencja Grześka w sytuacji sam na sam. Na pewno też nie pomagały wymuszone zmiany, bo praktycznie wszystkie trzy to były kontuzje i troszkę nam zabrakło tych zmian w ofensywie, bo, bo, bo z każdą kolejną minutą, kiedy Legia już wszystkie siły rzucała do, do ataku, można było wyprowadzić, wyprowadzić atak szybki, a, a gdzieś tam troszeczkę tego, tego zabrakło, ale jesteśmy zadowoleni z tego, że ostatnie spotkanie u siebie zakończyliśmy zwycięstwem. Myślę, że w niezłym stylu. Yy, zespół widać, że, że jest już zmęczony, ale ten charakter jeszcze do końca potrafi wydobyć i na pewno dzisiaj, dzisiaj zasłużyli na, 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 na duże słowa uznania.
Eska Info.